Co ja mam tutaj w tej torbie zaczarowanej. Mam taki plik papieru, to jest ponad ryza, to są wszystko uwagi od moich sąsiadów z dzielnicy Stara Dąbrowa. Tyle tego jest. Masa cała. Nic to nikogo nie zainteresowało. Nic. Po prostu nic. Ja teraz Państwu przeczytam, bo to są kuriozalne odpowiedzi. Ja to zrobię. My piszemy tam o tym, że nawet dla ludzi zamieszkałych w bloku to będzie bardzo niewygodna sytuacja, bo my mamy kosiarki spalinowe i musimy kosić, bo nam uchwała o utrzymaniu porządku, czystości i porządku w gminie nakazuje. A ktoś przyjedzie akurat o 4 rano, bo jest kierowcą autobusu albo nie wiem, co tam robi i chce się przespać. No ale my wyjeżdżamy z kosiarką, bo musimy kosić. To nie jest dobre sąsiedztwo. Ani dla nas, ani dla ludzi, którzy w tym bloku zamieszkają. Być może mający małą wyobraźnię nie wymyślą tego sami. Dopiero się przekonają, jak wypłacą kasę. Wtedy się okaże, że to jednak nie o to chodziło. Ale pytania, to ciekawe są odpowiedzi na te pytania, bo to są arcyciekawe odpowiedzi. Są bardzo rzeczowe.
Panie Marku, jeszcze 4 minuty, przypominam o czasie, dobrze?
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję. Są bardzo rzeczowe, aż w uszy szczypie. Uwagi nie uwzględnia się ze względu na potrzebę kreowania narzędzi. Pytam się, jakich państwo chcecie narzędzi? Narzędzia dała państwu Rada. Rada, która reprezentuje mieszkańców, ona jest z nas wybrana. Jakich wy chcecie narzędzi? Do czego? Chcecie modelować naszą dzielnicę? Ona jest wymodelowana już, ona jest zamieszkała. Chcecie dłubać w żywej tkance? Ja tutaj mam zrzut ze studium i nasz obszar. Tu jest taka strzałka dorobiona przeze mnie, proszę zobaczyć. Co studium mówi o tym obszarze? Ja przeczytam to na głos. Tereny zabudowy jednorodzinnej. Druga bardzo merytoryczna odpowiedź.
Ze strony państwa, panów projektantów oraz pan naczelnik pewnie zna tę odpowiedź. Uwaga, akt AT3. Uwagi nie uwzględnia się. Projekt planu wprowadza standardy używane powszechnie za uznane, powszechnie za uzasadnione. Co to jest za odpowiedź? Komu jest taka odpowiedź? Co tu jest? Tu nie ma nic. W ogóle tu nie ma nic. Kompletnie. Za chwilę jest następna odpowiedź. Uwagi nie uwzględnia się ze względu na potrzebę kreowania narzędzi. A poniżej? No nie, no co jest poniżej? Ja przeczytam, co jest poniżej. Ad 7, ad 8. Uwagi nie uwzględnia się ze względu na potrzebę kreowania narzędzi. Jakich państwo potrzebujecie narzędzi?
Proszę o spokój.
Jakich państwo potrzebujecie narzędzi?
Proszę o spokój.
Wszystko zostało opisane przez Radę.
Proszę kończyć już wypowiedzieć, panie Marku.